Niniejszy program został przygotowany dzięki przyjaciołom i partnerom Andrew Wommack Ministries, w którym świętujemy pięćdziesiąt lat dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
The message that I heard really, really helped me out a tremendous amount.
Przesłanie, które usłyszałem, pomogło mi w niesamowity sposób. On pobłogosławił moje życie, pokazując mi, co to znaczy wierzyć Bogu.
Uh, he blessed my life, you know what I mean? Just showing me what it means to believe God.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce. A teraz Andrew kontynuuje nauczanie ze zmieniającego życie Słowa Bożego pod tytułem Nie ograniczaj Boga.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm nearing the end of my second week of teaching on Don't Limit God.
Dzisiaj zbliżam się do końca drugiego tygodnia nauczania na temat Nie ograniczaj Boga.
This is something that God spoke to me supernaturally January the thirty-first, two thousand two, and I tell you, it just exploded on the inside of me that I was limiting what God could do through me.
Jest to coś, co Bóg powiedział mi w nadnaturalny sposób trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku i to we mnie eksplodowało, że ograniczałem to, co Bóg mógł przeze mnie zrobić.
And since then, man, my whole life and ministry has transformed.
I od tamtej pory całe moje życie i służba uległy przemianie, a dobra wiadomość jest taka, że to nie jest tylko dla mnie, ale dla nas wszystkich.
And the good news is that this is not just for me, this is for all of us. I've been talking about this for nearly two weeks, and there's no way I can go back and share everything with you, but now I'm talking about some of the reasons why I was limiting God.
Mówię o tym od blisko dwóch tygodni i nie mogę tego powtórzyć i podzielić się z tobą wszystkim, ale teraz mówię o niektórych powodach, dlaczego ograniczałem Boga.
It wasn't intentional. I wasn't doing it in rebellion.
Nie było to celowe, nie robiłem tego w buncie, po pierwsze, zwyczajnie wyluzowałem.
I was, first of all, I was just at ease. As it says in Mark chapter four, verse nineteen, the cares of this life.
Jak jest napisane w Ewangelii Marka cztery dziewiętnaście, troski tego życia.
I was just enjoying being out from under pressure.
Zwyczajnie cieszyłem się, że nie jestem pod presją.
Our ministry was in the best place it had ever been, and I was coasting.
Nasza służba znajdowała się w najlepszym miejscu, w jakim kiedykolwiek była, a ja wrzuciłem na luz.
I was lazy. I didn't want to put myself out there and stretch myself and do all of these things.
Byłem leniwy, nie chciałem wychylać się, rozciągać się i robić tych wszystkich rzeczy, tak więc to była jedna z rzeczy, o których Bóg mi powiedział.
So that was one of the things that God spoke to me. I also had a fear of change. I th- well, let me probably rephrase that.
Bałem się również zmiany. Pozwól, że to przeformułuję.
Maybe not a fear of change, but a resistance to change.
Może nie bałem się zmiany, ale miałem opór wobec zmiany.
Most people don't like change.
Większość ludzi nie lubi zmian.
They don't like the unknown.
Nie lubią nieznanego.
They want everything to be planned. You know, my wife and I are different from each other.
Chcą, żeby wszystko było zaplanowane. Moja żona i ja różnimy się od siebie.
She's like an administrator, and she likes everything just planned out to the max.
Ona jest jak administrator i lubi mieć wszystko zaplanowane na maksa.
She will plan a vacation two years in advance.
Ona planuje wakacje z dwuletnim wyprzedzeniem i myślę, że bardziej cieszy się z planowania niż z wyjazdu.
And I think she enjoys the planning more than she enjoys going. I'm just the opposite. I like to just go and do things spontaneously and stuff.
Ja mam odwrotnie. Lubię iść i robić rzeczy spontanicznie.
But there are some people that my wife, she just does not <laughs> like change.
Ale moja żona po prostu nie lubi zmian.
She would like every day to be the same for the rest of our life and stuff.
Chciałaby, żeby każdy dzień był taki sam do końca naszego życia.
Well, I'm not quite that bad, but I, I still don't like the unknown.
Ze mną nie jest aż tak źle, ale w dalszym ciągu nie lubię tego, co nieznane.
There is a security and stuff. And so I think that there is just a natural resistance of us beginning to start dreaming big and saying, God, what do you want me to do?
Lubię poczucie bezpieczeństwa, tak więc myślę, że istnieje naturalny opór przed tym, aby zacząć marzyć na dużą skalę i mówić: Boże, co chcesz, abym zrobił?
Because we, we like the security of having everything planned out.
Ponieważ lubimy poczucie bezpieczeństwa wynikające z tego, że mamy wszystko zaplanowane.
I've already talked about that. You know, another thing that was a fear with me was a fear of failure.
Już o tym mówiłem. Kolejną rzeczą związaną z obawami był strach przed porażką.
And I think that most people can relate to what I'm saying, but there are people that would rather live a mediocre life and know that I can do this, I can handle this, it's no problem, rather than to stretch themselves and begin to step out with the potential of failure.
Myślę, że większość ludzi może odnieść się do tego, co mówię, ale są ludzie, którzy wolą żyć przeciętnie i wiedzieć, że mogą coś zrobić, że mogą sobie z tym poradzić, że to żaden problem niż rozciągnąć się i wychylić się ze świadomością potencjalnej porażki.
I think that Most of us have been taught to fear failure.
Myślę, że większość z nas została nauczona bać się porażki.
We've seen people who fail be ridiculed and spoken down about and stuff, and we just hate the thought of failing, and because of it, there are many people that don't try anything that is beyond themselves because they don't want to fail.
Widzieliśmy, jak ludzie, którym się nie powiodło, byli wyśmiewani, jak mówiono o nich z góry i zwyczajnie nienawidziliśmy myśli o porażce i z tego powodu wielu ludzi nie próbuje niczego, co przerasta ich możliwości, ponieważ nie chcą zawieść.
You know, Peter, the Lord said, uh, he says, Peter, Satan has desired to have you that he might sift you as wheat, but I have prayed for you that your faith fail not.
Wiecie, Piotr, Pan powiedział, Piotrze, szatan wyprosił, żeby was przesiać jak pszenicę, lecz ja prosiłem za tobą, żeby nie ustała twoja wiara.
Most people would think that when Peter denied the Lord three times, denied even knowing him, and swore with an oath, cursed himself if he wasn't telling the truth and stuff, they would think, well, he failed.
Większość ludzi pomyślałaby, że kiedy Piotr trzykrotnie zaparł się Pana, wyparł się nawet tego, że go znał i przysiągł, zaklinał się, jeśli nie mówił prawdy, ludzie pomyśleliby, że zawiódł, ale Jezus modlił się za niego, aby jego wiara nie ustała i powiedział, ty zaś, gdy się nawrócisz, utwierdzaj swoich braci.
But Jesus prayed for him that his faith wouldn't fail, and he says, and when you are converted, strengthen your brethren. And so the point I'm making is, see, most people would say Peter failed, but Jesus prayed that he wouldn't fail and even prophesied that he would be converted and his faith would win out.
Chodzi o to, że większość ludzi powiedziałaby, Piotr zawiódł, ale Jezus modlił się, aby nie zawiódł, a nawet prorokował, że się nawróci i że jego wiara zwycięży.
He might have lost a battle, but he didn't lose the war.
Piotr mógł przegrać bitwę, ale nie przegrał wojny.
What I'm saying is that God doesn't look at failure the way that you and I do.
Chcę powiedzieć, że Bóg nie patrzy na porażkę tak samo jak ty i ja.
You know, I believe that all of the things that God has put in my heart, I've got hundreds of millions of dollars that I'm gonna be spending on a Bible college campus.
Wierzę, że to wszystko, co Bóg położył mi na sercu. Mam setki milionów dolarów, które zamierzam wydać na kampus szkoły biblijnej. Właśnie rozwinęliśmy naszą telewizję na czas najwyższej oglądalności,
And man, we just expanded our television into prime time, uh, something that I have been praying for for seventeen years, and we are expanding in every area.
o co modliłem się przez siedemnaście lat. I rozwijamy się w każdej dziedzinie.
I've already said this once on the programs last week, but the, God, the Lord has shown me that twenty eighteen is gonna be one of the biggest years that we've ever had in ministry.
Mówiłem to już w zeszłym tygodniu, ale Pan pokazał mi, że dwa tysiące osiemnasty rok będzie jednym z największych lat, jakie kiedykolwiek mieliśmy w służbie.
I'm expecting huge things.
Spodziewam się wielkich rzeczy i wiesz co?
And you know what? I believe I'm gonna accomplish everything that God puts in my heart.
Wierzę, że osiągnę wszystko, co Bóg włożył w moje serce, ale pozwól mi powiedzieć, że jeśli miałbym ponieść porażkę i jeśli te wizje i te rzeczy się nie wypełnią, ty lub ktoś inny mógłby spojrzeć na mnie i pomyśleć, cóż, nie udało mu się.
But let me just say that if I was to fail, and if these visions and if these things don't come to pass, you or someone else might look at me and think, well, he failed. But you know what? I think God would receive me into heaven and say, man, you went for it.
Ale wiesz co, myślę, że Bóg przyjąłby mnie w niebie i powiedział, poszedłeś za tym, spróbowałeś, może nie trafiłeś w gwiazdy, ale trafiłeś w księżyc.
You tried. You may not have hit the stars, but you hit the moon. And he would He would thank me for it.
I podziękowałby mi za to.
It's, you know, I used this example last week, but it's like a kid riding a bike.
Użyłem tego przykładu w zeszłym tygodniu, ale to jak z dzieckiem jadącym na rowerze.
When you fall off a bike, your parent doesn't say, you idiot, why didn't you do what I told you to do?
Kiedy spada z roweru, rodzic nie mówi, ty idioto, dlaczego nie zrobiłeś tego, co ci kazałem?
No, they get up and compliment you and say, hey, you went ten feet, try it again.
Nie, rodzic komplementuje i mówi, przejechałeś trzy metry.
Next time you can go farther. I believe that even if I failed by your estimation, I believe that God would receive me into heaven and say, Andrew, you went for it.
Spróbuj jeszcze raz, następnym razem pojedziesz dalej. Wierzę, że nawet gdybym zawiódł według twojej oceny, to wierzę, że Bóg przyjąłby mnie w niebie i powiedział, Andrew, poszedłeś za tym.
I was a person that was so introverted I couldn't look at a person in the face and talk to them.
Byłem osobą, która była tak introwertyczna, że nie potrafiłem spojrzeć człowiekowi w twarz i porozmawiać z nim.
And yet when God called me to preach the Word, I battled through that, and I've battled through a lot of things. And you know what?
A jednak kiedy Bóg powołał mnie do głoszenia słowa, walczyłem z tym i walczyłem z wieloma rzeczami.
Even if I don't obtain everything, I believe I am, but if somehow or another I didn't obtain it, I believe God would accept me.
I nawet jeśli nie osiągnę wszystkiego, a wierzę, że osiągnę, a jeśli w jakiś sposób tego nie osiągnę, to wierzę, że Bóg by mnie przyjął.
So I say all of this to say that if you're afraid of failure, you're afraid to stretch yourself because you Be a failure. I believe the Lord looks at it, not that if you try and go ahead and do what He told you to do and, and it doesn't work out, God doesn't see that as failure.
Mówię to wszystko, żeby powiedzieć, że jeśli boisz się porażki, boisz się rozciągnąć, ponieważ możesz ponieść porażkę, to wierzę, że Pan patrzy na to. Nie na to, że jeśli spróbujesz i zrobisz to, co ci kazał zrobić i to nie wyjdzie.
You know what God sees as failure? Are the people that are just sitting there knowing that God has more for them, but you are afraid to step out.
Bóg nie widzi tego jako porażki. Wiesz, co Bóg uważa za porażkę?
You're afraid to take a chance.
Ludzi, którzy wiedzą, że Bóg ma dla nich coś więcej, ale boją się wyjść, boją się zaryzykować, zamierzają grać bezpiecznie, nie chcą niczego ryzykować.
You're gonna play it safe. You don't wanna risk anything. I believe that's failure. We need to redefine failure.
Wierzę, że to jest porażka.
There are some of you that you're thinking, man, I'm doing good, everything's okay, but you aren't content.
Musimy na nowo zdefiniować porażkę. Niektórzy z was myślą, dobrze mi idzie, wszystko jest w porządku, ale nie jesteś zadowolony.
You know that there's more. Everything that's in your life is stuff that you were able to do under your own strength and power.
Wiesz, że jest więcej. Wszystko, co jest w twoim życiu, to rzeczy, które byłeś w stanie zrobić o własnych siłach.
And I'm saying this in love, not to condemn you, but to stir you up and motivate you to believe God for more.
Mówię to w miłości, nie po to, aby cię potępić, ale aby cię pobudzić i zmotywować, abyś wierzył Bogu o więcej.
That you know what, that attitude is failure. When you're afraid to do anything, that's failure.
Wiesz co? Taka postawa jest porażką, kiedy boisz się cokolwiek zrobić.
You know, let me use this example. This is one of my favorite examples from Scripture, but over in Second Kings chapter seven, there was a famine in Samaria, and it got so bad that people were buying animal dung for huge amounts of money.
To jest porażka. Pozwól, że użyję tego przykładu. To jeden z moich ulubionych przykładów w Biblii. W drugiej Księdze Królewskiej, rozdział siódmy, czytamy o głodzie w Samarii. Był on tak poważny, że ludzie kupowali zwierzęce łajno za ogromne sumy pieniędzy.
Matter of fact, in the previous chapter, they had just killed their own children and eaten their children.
Rozdział wcześniej właśnie zabili swoje własne dzieci i zjedli je.
I mean, they had killed all of the animals, and then that, now they were eating animal dung.
Zabili wszystkie zwierzęta, a teraz jedli zwierzęce łajno, zwracali się ku kanibalizmowi.
They were eating, they were turning to cannibalism. It was a terrible situation.
To była straszna sytuacja i w drugiej Księdze Królewskiej siedem trzy czytamy, a było czterech trędowatych mężczyzn u wejścia bramy.
And in Second Kings chapter seven, verse three, it says, And there were four leprous men at the entering in of the gate, and they said one to another, Why sit we here until we die?
Mówili oni jeden do drugiego, po co tu siedzimy, aż umrzemy?
If we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there.
Jeśli powiemy, wejdziemy do miasta, w mieście jest głód i tam umrzemy, a jeśli zostaniemy tu, również umrzemy.
And if we sit here, we die also. Now therefore come and let us fall out unto the host of the Syrians.
Teraz więc chodźcie i przejdźmy do obozu Syryjczyków. Jeśli pozostawią nas przy życiu, będziemy żyć, a jeśli nas zabiją, umrzemy.
If they save us alive, we shall live, and if they kill us, we shall but die. And the story goes on that when they went to the Syrian camp, the Lord had caused the Syrians to hear a sound like uh, chariots and horses and a war sound, and the people fled in fear.
Historia pokazuje dalej, że kiedy szli do obozu Syryjczyków, Pan sprawił, że Syryjczycy usłyszeli dźwięk rydwanów, koni i wojny i lud uciekł w popłochu.
They left their fires still going, their food was there, they left their coats, their clothes, their gold, everything, and they just fled.
Zostawili swoje ogniska, jedzenie, swoje płaszcze, ubrania, złoto, zostawili wszystko i uciekli.
And so when these four leprous men got to the camp of the Syrians, instead of being killed, potentially killed by them, they went in and they had been starving, and now they had all of this food prepared, food that was still cooking.
I tak, kiedy tych trzech trędowatych dotarło do obozu Syryjczyków, zamiast zostać zabitymi, potencjalnie zabitymi przez nich, weszli do obozu i głodowali, a teraz mieli całe to jedzenie, które wciąż się gotowało.
They ate until they couldn't eat anymore. And they took all of the raiments. They took all of the gold.
Jedli tak długo, aż nie mogli już jeść i zabrali wszystkie szaty, całe złoto, srebro, poszli i część zakopali.
They took silver. They went and buried some. They did all of this. They went from famine to feast.
Zrobili to wszystko.
They went from being outcasts, leprous men that weren't even allowed in the city.
Przeszli od głodu do uczty, z wyrzutków, strędowatych, które nie wpuszczono nawet do miasta, musieli siedzieć na zewnątrz i tylko patrzono, jak umierają z głodu.
They had to sit outside, and they were just watching them starve to death. They went from being zeros to being heroes.
W ciągu kilku godzin przeszli od bycia zerami do bycia bohaterami.
In just a matter of hours, they went back and told the city of Samaria what had happened, and the king sent out, searched it, and all of a sudden the famine was over, and these guys who had been zeros were now heroes, and all because they said, how long are we gonna sit here until we die?
Wrócili i powiedzieli w Samarii, co się stało. Król wysłał zwiady, przeszukał obóz i nagle głód się skończył, a ci mężczyźni, którzy byli zerami, stali się bohaterami, a wszystko dlatego, że powiedzieli, jak długo będziemy tu siedzieć, aż umrzemy?
If we sit here, we're gonna die. If we go into the city, if we go backwards, we're gonna die.
Jeśli będziemy tu siedzieć, umrzemy. Jeśli pójdziemy do miasta, jeśli się cofniemy, umrzemy.
The only thing is to go forward, and there is a potential of death.
Jedyne, co zostało, to iść do przodu, gdzie istnieje możliwość śmierci.
They were gonna go expose themselves to the enemy, and the enemy could have killed them.
Mieli zamiar wystawić się na wroga i wróg mógł ich zabić.
And that was a real possibility.
To była realna możliwość, ale powiedzieli, to jedyna szansa, jaką mamy.
But they said it's the only chance we've got. If we sit here, we're gonna die. If we go into the city, we're gonna die.
Jeśli będziemy tu siedzieć, umrzemy.
The only chance is to go expose ourselves to the Syrians, and if they kill us, we just die.
Jeśli pójdziemy do miasta, umrzemy. Jedyną szansą jest wystawienie się Syryjczykom, a jeśli nas zabiją, to po prostu umrzemy.
We're gonna die anyway.
Umrzemy tak czy inaczej.
Do you know this is impeccable logic?
To logika bez zarzutu. Gdybyś spojrzał na swoje opcje i gdybyś nie był zaangażowany emocjonalnie, a zwyczajnie pomyślał, jaka jest najlepsza szansa na przeżycie, to jest to absolutnie najlepsza szansa na przeżycie.
If you looked at your op- options, and if you weren't emotionally involved and you were just thinking, what is the best chance of survival? This is absolutely the best chance of survival. They would die if they go into the city.
Umarliby, gdyby poszli do miasta, umarliby, gdyby zostali w miejscu, ale gdyby poszli, ryzykowali, że zostaną zabici, ale to była jedyna szansa, jaką mieli, aby przezwyciężyć tę sytuację i okazało się to wielkim wybawieniem.
They were gonna die if they stood there. But if they went out there, they, they ran the risk of being killed, but it was the only chance they had of overcoming this. And I mean, it turned out to be a great deliverance. Did you know that there is a comparison here between this and what many of you are experiencing?
Czy wiesz, że istnieje porównanie między tym a tym, czego wielu z was doświadcza?
You know that things aren't right. You're actually dying emotionally.
Wiesz, że nie jest w porządku. Tak naprawdę umierasz emocjonalnie.
You're watching, you know, time go by. This is not a dress rehearsal.
Obserwujesz, jak czas mija. To nie jest próba generalna.
Every day that the sun comes up, you're either getting closer to what God has told you to do, or you're just burning daylight.
Każdego dnia, kiedy wschodzi słońce, albo zbliżasz się do tego, co Bóg powiedział ci, abyś zrobił, albo marnujesz światło dzienne, tracisz czas.
You're wasting time. And you know, you know things aren't going right, and you're, you're losing heart.
Wiesz, że sprawy nie idą w dobrym kierunku i tracisz serce.
If you stay where you are, things are never gonna change.
Jeśli zostaniesz tam, gdzie jesteś, nic nigdy się nie zmieni. Jeśli zawrócisz i pobiegniesz w przeciwnym kierunku, wycofasz się, nic się nie zmieni.
If you turn and run the other direction, retreat, things aren't gonna change. The only chance you've got to reach your full potential is to just take a leap, to take, take a step.
Jedyną szansą, jaką masz, aby osiągnąć swój pełny potencjał, jest wykonać skok, zrobić krok, wyjść i zacząć ufać Bogu, zacząć mówić: Boże, jaki jest Twój cel dla mojego życia?
Get out there and begin to trust God. Begin to say, God, what is your purpose for my life? And then as God shows you something, go for it.
A potem, kiedy Bóg ci coś pokaże, iść za tym.
But there's so many people that are afraid of failure, they just won't do it.
Jednak tak wielu ludzi boi się porażki, że zwyczajnie nie chcą tego zrobić.
If these four leprous men had been so petrified by the possibility of them being killed, they wouldn't have ever done this, and they wouldn't have experienced their own supply, and they wouldn't have experienced God using them to literally break the famine and the siege of the city of Samaria.
Gdyby tych czterech trędowatych było tak przerażonych możliwością bycia zabitymi, nie zrobiliby tego i nie doświadczyliby swojego zaopatrzenia i nie doświadczyliby, jak Bóg ich użył, aby dosłownie przerwać głód i oblężenie miasta Samaria.
I'm telling you, you've got to overcome a fear of failure.
Mówię ci, musisz pokonać strach przed porażką.
You know, I'm doing so many things right now.
W tej chwili robię bardzo dużo rzeczy.
I'm not gonna take the time to tell you, but I'm, I'm doing things right now that in the natural probably don't look smart.
Nie poświęcę czasu, aby o nich opowiedzieć, ale robię teraz rzeczy, które po ludzku prawdopodobnie nie wyglądają mądrze.
Let me just give you one thing that, you know, I've mentioned this in the past, that over the last five and a half to six years, we've spent seventy-five million dollars on buildings, and we've done it debt-free.
Pozwól, że powiem ci o jednej rzeczy. Wspomniałem już, że w ciągu ostatnich sześciu lat wydaliśmy siedemdziesiąt pięć milionów dolarów na budynki i, zrobili, i zrobiliśmy to bez długów jako dodatek do naszych normalnych kosztów operacyjnych, które wynoszą miliony dolarów miesięcznie.
And this is on top of our normal operating expense, which is millions of dollars per month. And so we have been just stretched to the max.
Tak więc rozciągnęliśmy się na maksa, a potem Mógłbym podać więcej szczegółów, ale w zeszłym roku do naszego kampusu szkoły biblijnej Woodland Park przylegało dodatkowe trzysta trzydzieści sześć akrów.
And then Man, I could go into more detail on this, but last year we had an additional three hundred thirty-six acres adjacent to our Bible college campus in Woodland Park that the owners came and made me a deal that I've, I've talked to them before, and I said, I'm not gonna go in debt.
Właściciele tej ziemi przyszli i zawarli ze mną umowę, która... Rozmawiałem z nimi wcześniej i powiedziałem, że nie zamierzam się zadłużać, więc zaoferowali ją nam bez kredytu.
And so anyway, they, they offered it to us debt-free. They said if you would just make payments, like a lease payment, then there will be no interest.
Powiedzieli, że jeśli będziemy dokonywać płatności, jak w przypadku leasingu, to nie naliczą żadnych odsetek.
Every penny will go towards the purchase, no indebtedness. And they gave me a special clause that if something was to happen, like if I was to be killed in a plane crash or, you know, worst case scenario, that we could just walk if we want.
Każdy grosz pójdzie na zakup. Żadnego zadłużenia. Dali mi specjalną klauzulę, że jeśli coś się stanie, gdybym zginął w katastrofie lotniczej lub wydarzyłby się najgorszy możliwy scenariusz, możemy zrezygnować, jeśli chcemy.
That probably wouldn't be the smart thing to do, but we could. We could just walk, and there's no obligation.
To prawdopodobnie nie byłoby najmądrzejsze, ale możemy.
I mean, it's just debt-free. It's like paying rent, and at the end of a certain period of time, you own the house.
Możemy zrezygnować i nie mamy żadnych zobowiązań. Bez kredytów. Tak jak z płaceniem czynszu, gdzie po pewnym okresie czasu stajesz się właścicielem domu.
And so I did that. And because of that, it just stretched us to the max.
Zrobiłem to i to rozciągnęło nas na maksa.
And then in January of twenty eighteen is when we actually took possession of this property and of this building, and there's a one point five million dollar renovation that has to have happen on this building before my staff from in the Colorado Springs can move up there.
W styczniu dwa tysiące osiemnastego roku faktycznie staliśmy się właścicielami tej ziemi i tego budynku i musieliśmy przeprowadzić renowację tego budynku wartą półtora miliona dolarów, zanim mój personel z Colorado Springs będzie mógł się tam przenieść.
So I've got all of this building stuff, and I've got to have it finished this year.
Tak więc mam te wszystkie projekty budowlane, które musimy skończyć w tym roku.
We're pushing to get it finished by the time the twenty eighteen twenty nineteen school year starts.
Dążymy do ukończenia budynku przed rozpoczęciem roku szkolnego dwa tysiące osiemnastym dwa tysiące dziewiętnastym, a żeby to zrobić, muszę wyłożyć dodatkowe pieniądze.
And to do that, I've got to put out extra money. We're putting out over five hundred fifty thousand dollars a month. I actually am gonna have to be putting out over a million dollars a month on construction.
Wykładamy ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów miesięcznie, będę musiał wyłożyć ponad milion dolarów miesięcznie na budowę.
Then we've occupied this property, and I'm paying a hundred thirty-three thousand three hundred thirty-three dollars and thirty-three cents a month on that.
Do tego zajęliśmy tę nieruchomość i płacę za nią sto trzydzieści trzy tysiące dolarów miesięcznie. Do tego przeprowadzimy renowację budynku wartą półtora miliona i to wszystko się dzieje.
And then we've got a one point five million renovation on that building, and all of these things coming together. In December, I was sitting down and, um, thinking, what can we cut?
W grudniu usiadłem i zastanawiałem się nad tym, co możemy obciąć, na czym możemy zaoszczędzić, co możemy przesunąć na przyszłość.
What can we cut back on? What can we push off into the future? We were trimming things back, and we were living as frugally as we possibly could.
Cięliśmy różne rzeczy i żyliśmy tak oszczędnie, jak to tylko możliwe, a pod koniec grudnia nadeszło coś, o co modliłem się od siedemnastu lat.
And at the end of December, I had something that I've been praying for for seventeen years come to pass. I, ever since I went on television, I've wanted a prime time evening slot.
Odkąd wszedłem do telewizji, chciałem zająć godziny największej oglądalności, porę wieczorną.
And I'm on prime time on a couple of networks and a couple of individual stations, but they aren't the larger networks.
Jestem w czasie największej oglądalności w kilku sieciach i w kilku prywatnych stacjach, ale nie są to największe sieci.
And I am absolutely convinced that if I could get a prime time evening slot, that it would um, just, it would reach a brand new segment of people that don't listen.
Jestem absolutnie przekonany, że jeśli zdobędę porę największej oglądalności, wieczór, wieczór, to sprawi, że dotrę do zupełnie nowej grupy ludzi, którzy mnie nie słuchają.
Most of my programming is in the morning. And like on, on the largest network I'm on it, I think it's, um, I'm not sure, but I think it's five thirty in the morning Eastern time, and by the time you get over to the West Coast, it's like, uh, two thirty, three o'clock in the morning or something.
Większość moich programów jest rano, a w największej sieci, w której jestem, jest to chyba piąta trzydzieści rano czasu wschodniego, więc tak dotrę na zachodnie wybrzeże, jest to druga trzydzieści, trzecia rano lub coś w tym stylu.
And so because of it, we haven't had the coverage that we need.
Z tego powodu nie mieliśmy zasięgu, którego potrzebujemy i tak przez siedemnaście lat modliłem się i prosiłem o wieczorne godziny największej oglądalności.
And so for seventeen years, I've been praying and asking for a prime time evening slot. And anyway, long story, but in the midst of all of this, where I've got all of these expenses going and I am stretched to the max, I feel max, I feel like a rubber band that if you stretch me anymore, I'm gonna pop.
To długa historia, ale w środku tego wszystkiego, tych wszystkich wydatków, kiedy jestem rozciągnięty na maksa, gdzie czuję się jak gumka recepturka, naciągniesz mnie jeszcze troszkę, a pęknę.
In the midst of that, I had the Second largest network in the world come and offer me a prime time evening slot, eight o'clock Eastern time in the evening.
Druga największa sieć na świecie zaproponowała mi wieczorną porę największej oglądalności, dwudziestą czasu wschodniego, a jeśli przejdziesz przez Amerykę, daje to siedemnastą na zachodnim brzegu.
And as you step across America, you know, that comes to five o'clock in the evening on the West Coast. And I mean, it was just something I've been praying for, but it's gonna add hundreds of thousands of dollars per month to my expenses.
To coś, o co się modliłem, ale to doda setki tysięcy dolarów miesięcznie do moich wydatków.
And you know what? In the natural, it looked like the worst thing to do.
I wiesz co? Po ludzku wyglądało to jak najgorsza rzecz do zrobienia.
And so I told my media buyer and my staff, I said, look, give me some time to pray about this.
I tak powiedziałem mojemu człowiekowi od czasu antenowego i personelowi, dajcie mi trochę czasu na modlitwę.
I, my first reaction would have been just to say that, you know what, this is bad timing.
Moją pierwszą reakcją byłoby, wiecie co? To jest zły moment.
My media buyer, even when he called me, he says, you probably aren't gonna get an opportunity like this again.
Mój człowiek od czasu antenowego, kiedy do mnie zadzwonił, powiedział prawdopodobnie, nie dostaniesz już takiej okazji, ale odradzał mi to z powodu naszej sytuacji finansowej.
But he advised against it because of our financial situation. And I've actually had to have some of my vendors, um, you know, we paid them partial payments and split the payments for cash flow, which is not the way that we should be doing things.
Niektórym z naszych dostawców płaciliśmy w ratach. Musieliśmy podzielić opłaty, aby zachować płynność finansową, co nie jest sposobem, w jaki powinniśmy postępować.
And so we were just stretched again to where it looked like we were gonna pop if we did anything else.
Byliśmy rozciągnięci do tego stopnia, że wyglądało na to, że pękniemy, jeśli zrobimy coś jeszcze.
And so everything in the natural said, don't do it. And I told them, I said, well, I probably can't take advantage of it, but let me pray about it.
Więc po ludzku wszystko mówiło, nie rób tego, i powiedziałem im, prawdopodobnie nie mogę z tego skorzystać, ale pozwólcie, że się o to pomodlę.
I said I'd call them by the end of the day. And did you know I didn't spend more than just a few minutes praying about this?
Powiedziałem, że zadzwonię do nich pod koniec dnia.
And the Lord reminded me, don't limit me.
I wiesz, że nie spędziłem więcej niż kilka minut modląc się o to, kiedy Pan przypomniał mi, nie ograniczaj mnie.
<laughs> He brought me back to that, what he told me in January two thousand and two. And he says, don't limit me.
Przypomniał mi to, co powiedział mi w styczniu dwa tysiące drugiego roku i powiedział, nie ograniczaj mnie, modliłeś się o to przez siedemnaście lat.
He says, you've been praying for this for seventeen years. This is something you've been believing for. It's something that I believe God put in my heart, and it was like a once, one-time opportunity.
To coś, o co wierzyłeś. Wierzę, że jest to coś, co Bóg włożył w moje serce. Była to jednorazowa okazja, a ja zamierzałem ją odrzucić, ponieważ bałem się, że jest to więcej niż to, co możemy udźwignąć.
And I was gonna let it go because I was fearful that this was more than what we could handle. It would have been a fear of failure.
To był strach przed porażką i wiesz co?
And you know what? I didn't spend very many mo- minutes praying about this until I thought, this is God, and I'm gonna do it.
Nie spędziłem zbyt wielu minut modląc się o to, aż pomyślałem, to jest Bóg i zrobię to.
And I don't have a clue.
I nie mam pojęcia.
At the time I'm making these programs, I've only been on this evening time slot for one week, and I honestly don't know what the outcome of this is gonna be.
W chwili, kiedy nagrywam te programy, jestem w tym wieczornym czasie dopiero od tygodnia i szczerze mówiąc nie wiem, jaki będzie tego rezultat, ale mówię ci przez wiarę, że pieniądze, które są potrzebne, aby to zrobić, przyjdą.
But I'm just telling you by faith that the money that it takes to get this done is gonna come in. I am gonna see it come to pass. God told me not to limit him again.
Zobaczę, jak to się stanie.
And see, this, I'm relating what happened to me, but this applies to you.
Bóg powiedział mi, żebym go więcej nie ograniczał i odnoszę to do tego, co przydarzyło mi się, ale to dotyczy też ciebie.
There are some of you that you know God is telling you to do something more.
Niektórzy z was wiedzą, że Bóg mówi wam, abyście zrobili coś więcej.
You've got a vision in your heart to do something, and you have a fear of failure, a fear that is the provision gonna be there, a fear of can I do these things?
Masz wizję w swoim sercu, aby coś zrobić, ale boisz się porażki. Boisz się, czy będzie zaopatrzenie.
And because of it, you're holding back and you're limiting God.
Boisz się, czy potrafisz to zrobić i z tego powodu powstrzymujesz się i ograniczasz Boga.
Now again, there is wisdom to use.
Powtarzam, mamy mądrość.
You know, it's not like I've never seen God supply a need.
To nie tak, że nigdy nie widziałem, jak Bóg zaspokoił jakąś potrzebę.
If God would have told me to do what I'm doing, like right now, we have to have, we really have to have over four million dollars a month to pay my bills.
Gdyby Bóg powiedział mi, żebym zrobił to, co robię, na przykład teraz musimy mieć, naprawdę potrzebujemy mieć ponad cztery miliony dolarów miesięcznie, aby zapłacić rachunki.
I need five or six million dollars a month. That's what we need to accomplish everything I'm talking about right here.
Potrzebuję pięć lub sześć milionów dolarów miesięcznie.
But you know what? If I had never seen God supply five dollars for me, I think it would be foolish for me to just launch out and start obligating myself to a five or six million dollar thing.
Tyle potrzebujemy, żeby osiągnąć wszystko to, o czym tutaj mówię. Ale wiesz co? Gdybym nigdy nie widział, jak Bóg zapewnił mi pięć dolarów, to myślę, że byłoby głupotą z mojej strony, gdybym wystartował i zaczął zobowiązywać się do rzeczy za pięć lub sześć milionów dolarów.
I'm not talking about doing something foolishly. I've grown. I've seen God supply. I've seen God supply millions of dollars. And so what, what I'm doing right now is not foolish.
Nie mówię o robieniu czegoś głupio.
It's not, um, it's not just, you know, a leap of faith.
Wzrosłem, widziałem Boże zaopatrzenie, widziałem, jak Bóg dostarcza miliony dolarów, więc to, co robię teraz, nie jest głupie.
It's a calculated step of faith based on things that I've done in the past. So I'm not telling you to just throw caution to the wind and for you to go believe for a five million dollar home and you can't even pay your rent.
To nie tylko skok wiary, to obliczony krok wiary oparty na rzeczach, które zrobiłem w przeszłości. Nie mówię ci, żebyś wyrzucił rozwagę za okno i wierzył o dom za pięć milionów dolarów, kiedy nie jesteś nawet w stanie zapłacić czynszu.
You know, things come in the good, the acceptable, and perfect will of God. First the blade, then the ear, then the full corn in the ear is what it says in Mark chapter four.
Wszystko przychodzi jako dobra, przyjemna i doskonała wola Boga.
There's wisdom to be used. Somebody could misunderstand what I'm saying, but hopefully you're understanding that I, I just know that God is speaking to some of you, and He's put things in your heart that you are afraid to take uh, advantage of because of a fear of failure.
Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Jak mówi Ewangelia Marka, rozdział czwarty, mamy mądrość, której trzeba użyć. Ktoś może źle zrozumieć to, co mówię, ale mam nadzieję, że ty rozumiesz. Wiem, że Bóg przemawia do niektórych z was i On włożył w twoje serce rzeczy, których boisz się ruszać z powodu strachu przed porażką, a ja mówię do ciebie, tak jak tych czterech trędowatych, jak długo zamierzasz tam siedzieć?
And I'm saying to you, just like these four leprous men, how long are you gonna sit there until you die? Are you just gonna sit there? Are you gonna let something that God put in your heart? You know, again, back to my situation, I prayed for seventeen years.
Aż umrzesz? Czy będziesz siedział? Czy zamierzasz pozwolić, aby coś, co Bóg włożył w twoje serce?
God, give me a prime time slot on one of these major networks.
Wracając do mojej sytuacji, modliłem się przez siedemnaście lat.
I prayed for seventeen years, and then boom, the opportunity comes up at what I consider to be the least opportune time, a very bad time to be expanding and doing that.
Boże, daj mi najlepszy czas antenowy w jednej z tych głównych stacji. Modliłem się przez siedemnaście lat, a potem nadarza się okazja w czasie, który ja uważam za najmniej odpowiedni. Bardzo zły czas na rozwój i robienie tego.
But it's what I've been praying for.
Ale o to się modliłem, tego pragnąłem, a teraz
It's what I've been longing for. And now we get the opportunity, and I'm gonna turn it down because in the natural it doesn't look good.
nadarza się okazja i mam ją odrzucić, ponieważ po ludzku nie wygląda to dobrze?
That's, that would have just been wrong.
To byłoby zwyczajnie złe.
I just know in my heart, even though I, I'm making these programs prior to being able to tell you in hindsight what happened, I just know in my heart that this is gonna work out.
Chociaż nagrywam te programy, zanim będę mógł powiedzieć z perspektywy czasu, co się stało, po prostu wiem w moim sercu, że to się uda.
And not only are we gonna have the money that it takes to pay for this programming and all of the increased employees and all of the increased materials that we send out and stuff, but I'm gonna have access.
Nie tylko będziemy mieli pieniądze, które są potrzebne do opłacenia nagrywania, większej liczby pracowników, większej ilości materiałów, które wysyłamy, ale będę miał nadmiar, będę miał z tego korzyść.
It's gonna actually be a benefit to me. I'm saying this by faith, but I'm telling you, this is what happened.
Mówię to przez wiarę, ale tak się właśnie stało.
And if you hang around, you can come check on us back in the summer of twenty eighteen, and I guarantee you, you'll see that I'm still on that prime time and things are working and God has worked it out.
Jeśli jesteś w pobliżu, możesz przyjechać i sprawdzić nas latem dwa tysiące osiemnastego roku i gwarantuję, zobaczysz, że nadal mam najlepszy czas antenowy, wszystko działa i Bóg to rozwiązał.
It'll work.
To zadziała.
And God is saying to some of you that there are things in your heart that you know God is leading you to do, and you're limiting God because of a fear of failure.
Bóg mówi do niektórych z was, że masz w swoim sercu rzeczy, o których wiesz, że Bóg prowadzi cię do ich zrobienia, ale ograniczasz Boga z powodu strachu przed porażką.
You're afraid that things may not work out. You're afraid that God won't come through for you.
Boisz się, że sprawy mogą się nie udać. Boisz się, że Bóg nie wyjdzie ci naprzeciw.
I'm telling you, you're gonna have to break beyond that.
Mówię ci, będziesz musiał się z tego uwolnić.
Fear limits God. Faith releases and appropriates what God has already done.
Strach ogranicza Boga. Wiara uwalnia i przywłaszcza sobie to, co Bóg już zrobił.
And I just know in my heart And I'm speaking to people right now that God has put more on the inside of you than what you are experiencing.
I wiem w swoim sercu, że mówię teraz do ludzi, że Bóg włożył do twojego wnętrza więcej niż to, czego doświadczasz i wiesz co?
And you know what? You need to break out.
Musisz się przełamać.
You need to go beyond that fear.
Musisz wyjść poza ten strach.
You need to trust God.
Musisz zaufać Bogu i powtarzam, spójrz na sprawy z Bożego punktu widzenia.
And again, look at things from God's standpoint. Peter didn't fail, even though he denied the Lord three times.
Piotr nie poniósł porażki, chociaż trzykrotnie zaparł się Pana.
God didn't consider that a failure.
Bóg nie uznał tego za porażkę.
He might have lost the battle, but he didn't lose the war, and he went out with a shout, and I guarantee you, I believe God told Peter, well done, you good and faithful servant.
Mógł przegrać bitwę, ale nie przegrał wojny. Wyszedł zwycięsko i gwarantuję ci, wierzę, że Bóg powiedział Piotrowi: dobra robota, sługo dobry i wierny.
It is not a failure to attempt something, even if it doesn't work.
Nie jest porażką próbować czegoś, nawet jeśli to nie wyjdzie.
At least you tried.
Przynajmniej spróbowałeś.
There's a lot of people that are trying nothing because they're afraid.
Wiele osób niczego nie próbuje, ponieważ boją się i myślą: nie chcę doświadczyć porażki.
And they're thinking that, you know, I just don't want to experience failure. I believe that that is failure.
Ja wierzę, że to jest porażka.
I believe that to do nothing. I believe that to keep your one little pound that God gave you and keep it laid up in a napkin and hidden, and then when He returns, you just give Him back what He had already given you and you didn't increase it, that's failure.
Wierzę, że nie robienie niczego, wzięcie tej małej grzywny, którą dał ci Bóg i schowanie jej w chusteczce, a potem, kiedy On wróci, po prostu oddanie Mu tego, co już ci dał i nie pomnożenie tego, to jest porażka.
You can read that in Luke chapter nineteen.
Możesz o tym przeczytać w Ewangelii Łukasza, rozdział dziewiętnasty.
I'm telling you, you need to break out of a fear of failure.
Musisz uwolnić się od strachu przed porażką, a to, o czym mówię, opiera się na wierze.
And what I'm saying here is based on faith. People who operate in just the natural, if you go to a banker, they aren't gonna give you anything on faith.
Ludzie, którzy działają tylko po ludzku, jeśli pójdziesz do bankiera, on nie da ci nic na wiarę, będziesz patrzeć na twoje przeszłe wyniki i sprawdzi cię.
They're gonna look at your past performance and they're gonna deal with you. And sad to say, most of your friends, even a lot of your Christian leaders, if you go to your pastor, he may sit there and evaluate you on what's happened in the past.
I przykro o tym mówić, ale większość twoich przyjaciół, nawet wielu chrześcijańskich liderów, jeśli pójdziesz do swojego pastora, on może ocenić cię na podstawie tego, co wydarzyło się w przeszłości, ale mówię ci, że w wierze musisz się rozciągać, musisz pokonać strach przed porażką i musisz przejść do wierzenia Bogu i zdejmowania z Niego ograniczeń.
But I'm telling you, in faith, you need to stretch out. You need to get over a fear of failure. And you need to go to believing God and taking the limits off God.
Andrew did another teaching on don't limit God.
Andrew nagrał kolejne nauczanie o nieograniczaniu Boga, on sam ograniczał Boga.
He had been limiting God himself, and I started listening to teachings on using your imagination, and I had just, it had just gotten away, and I started using my imagination, and things are just clicking like, you know, things are starting to happen.
Zacząłem słuchać nauczania na ten temat, używania swojej wyobraźni i to do mnie dotarło. Zacząłem używać swojej wyobraźni i wszystko zaczęło się układać, zaczęło się dziać. Odkryj, jak przestać ograniczać to, co Bóg chce zrobić dla ciebie i przez ciebie. Z nauczaniem Andrew Nie ograniczaj Boga, które jest dostępne jako książka drukowana lub w formie audiobooka. Aby ją nabyć, zadzwoń do nas od wtorku do czwartku w godzinach dwunasta szesnasta lub wejdź na naszą stronę internetową a w m polska kropka com, zakładka sklep. Zdobądź to wartościowe nauczanie już dziś.